Hej, cześć, witajcie na moim kanale, na moim kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj będziemy sobie otwierać skrzynki za zaległy odcinek. Pod tamtym odcinkiem, kiedy mówiłem i tyle, ile wbijecie łapek w górę, tyle otworzę big boxów, były aż 3 łapki w górę. Więc dzisiaj sobie otworzymy 3 big boxy. Pierwszy 101 golda. Drugi 115. No cóż, no to niestety nam z żadnego nic nie wypadło. Ale jeśli chcecie, żebym otwierał kolejne big boxy, to możecie pod tym odcinkiem bić tyle, ile chcecie łapek w górę, tyle otworzę big boxów, więc to od was zależy. Lecimy, tutaj sobie otwieramy skrzynkę oczywiście. El Primo. Z El Primo to ja się nie teamuję. Dobra, steamuję się z El Primo. Tam mamy Stu. Trafiłem go. Panie bo gdyby on mi dał tą skrzynkę. Otwieram ją sobie. No, on się chce ze mną steamować, ale ja się chyba z nim nie steamuję. Mamy Rico. Rico to już zaraz... Aha, dobra. W sumie Rico to już nie zabiję. Na tą mapę jak zwykle grałem Bo, Rico, a czasami El Primo. Rzucam głowę, oby ta głowa nie sfokusowała mojego El Primo. Kto tam dostał? Ja sobie na nim chcę nabić ulta. Nie wiem, chyba... Ja go nie chcę. Nie! Ja tak naprawdę... O, dobra, deda on. Ej, tu, czy tu jest szelka srebrna? Ja tego El Primo nie chcę zabijać. Ej, dobra. Tam sobie rzucę tą głowę. No, niestety chyba sfokusuję. Tutaj przypadkiem. Ej, ty! Ej, ty, co on? No i mnie zabił. Ja nie mogę. Chciałem się z tym El Primo steamować. No dobra, czwarte miejsce plus 4. Dobra, lecimy. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną gierkę tikiem, a potem weźmiemy Rico. Nie zapomnijcie strzelić subika, bo lecimy po 10 subskrypcji, więc mam nadzieję, że tak mniej więcej do tygodnia chyba powinno nam się udać. Tu mamy Bo.
Ty, ja mogę w sumie w niego wjechać. O Boże. Zaryzykowałem totalnie. W sumie... Boże, spanikowałem i gadżet użyłem. I to jest ta nikczemna Bibi. Ona jest dosyć spoko. Teraz wyszedł challenge o nią. Tego Boby pasowało zabić. Tą Bibi nie chcę zabijać. Ja to sobie zbiorę. Ta Bibi chyba... Nie, Edgar na nią skacze. Dobra, ta Bibi ucieka sobie. Nie, no dobra. Tam chyba jest ten Edgar. Tylko Edgara będę musiał uważać, naprawdę. Jak on na mnie skoczy, to chyba zginę. Dobra, lecimy. W sumie się boję troszeczkę tego mojego teammate'a, ale dobra. Myślę, że nie powinno być źle. Aha, tu jest ta Bibi. Dobra, tutaj rzucam sobie głowę. Ta woda doprowadzi mnie. Ej, co się stało z moją głową? Dobra, mam dosyć spoko miejscówkę. No, nie mam spoko ilości cubów, widzowie. Pasowałoby. Niestety. Dobra, wjeżdżam w niego. Teraz tutaj mnie niestety dociskają. No i już zostaję zabity. No i niestety mnie zabili. No cóż, tak to bywa. Tak jest na solo. Dobra, ja sobie wezmę Rico. Bo Rico też nie jest taką złą postacią. Dobra, biorę Rico. Dobra, lecimy. Tutaj mamy jednego cuba. Bula mamy. To dobra, dzięki za cuba. Ja na nim sobie ulta troszeczkę nabiję. Aha, on ucieka, może się mnie boi, nie wiadomo. Pan z gadżecik. Ten ból nie ma żadnych cubów, więc strzelę tak sobie. Tylko pójdę do prawego górnego rogu. Niedawno sobie kupiłem naładowanego Rico. On mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba. Wy też obstawiacie w komentarzu, czy dobrze wydałem 150 gemów na niego. Moim zdaniem naprawdę spoko. Ja go sobie ultuję przepięknie. Ten Edgar za... W sumie na... Dobra, zostawię tego, bo...
No niestety ten Edgar mnie chyba porobiłem go. Ej, to on mnie chce zabić? No i dobrze, 88 HP. Ty widzieliście, jak ja go w ogóle nie biłem? Nie wiem. Dobra. Teraz zadam sobie takie pytanie. Gdzie jest ten mój ból? Muszę w środek patrzeć najbardziej. Dobra. Dziwne, że nie było żadnego tika. Czasami też wolę robić tak sobie. Jest mniejsza szansa, że zginę. Dobra, rozwalam. Tylko gdzie ktoś jest, to mnie najbardziej ciekawi. Aha, tu jest ten Stu. No on deda niestety ode mnie 28 HP ma. Ty, troszeczkę XD. Aha, szelka porobiła El Primo, no to ta szelka już deda, bo niestety się ujawniła random ult. No i easy, łatwiutko. Zagram sobie jeszcze Rico. Dzisiaj, widzowie, się pojawi odcinek jeszcze jak kupuję pakiet emotek, więc zachęcam do obejrzenia, bo naprawdę będzie się działo. Sobie rozwalam tą skrzynkę. Edgar tam jest. Na Edgara w sumie jak będę stał bardzo przy ścianach, to w sumie nie muszę się go bać. W sumie mogę go sobie tak poobijać. On ucieka, no i deda. Tak, to sobie... Wolę tutaj nie stać, bo jak, no, na przykład jakaś szorka mi wyskoczy z ultem. Wolę nie ryzykować życia. Więc tak się ustawię i będę strzelał. Tam miny są. Dobra. A wiecie co ja zrobię? Troszeczkę przejdę po mapie. Ulta. Dynamike chce się chyba ze mną steamować. Do Dynamike'a właśnie mam taką emotkę z kropelką. Z kropelką. W sumie mogę po gierce wam pokazać. Ten Dynamike też stara się tam robić co może. Dosyć ciężko. Aha, ja go jakimś cudem uderzyłem. Aha, chyba tak jakoś. Ciekawe, gdzie jest... Ej, no znowu go. O Boże, dobra. To niestety nic nie trafiłem.
No, będzie ciężko, widzowie, będzie ciężko. Dobrze, Dynamike. Brawo. W sumie byłoby dobrze. O. Daj, Dynamike teraz musi znowu ultnąć. Dobra, teraz bo trzeba zabić. No nie, no bo! No niestety mnie zabił, ale dobra. Obejrzymy sobie, czy Dynamike go zabije. Chyba nie, chyba nic z tego. Mam jeszcze ten Star Power, no niestety został zabity. Zagramy sobie jeszcze gierkę. Bo już wbiłem na 750, więc go nie będę. Stu mam też dosyć wysoko. A zagramy sobie Tikiem, zagramy sobie. Zobaczymy, czy jest dosyć dobry. Dobra, lecimy. Po tej gierce nastąpi koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Tak jak mówiłem, dzisiaj się pojawi odcinek, jak będę otwierał tą taką epicką emotkę. Chciałbym dropnąć najbardziej do tego. Do Dynamike'a albo do El Primo. Do El Primo i do Dynamike'a kolekcjonuję emotki. Więc na pewno coś dobrego się dropnie. Tutaj mamy bo. W sumie bym się tak przeszedł troszeczkę po mapce. Aha. Że jestem taki, że sobie wchodzę na środek jak taki, tak o. To bym musiał teraz zaraz, zaraz już iść. No. I Dynamike mnie porobi. Więc zagramy sobie jeszcze ostatnią gierkę Dynamike'iem. I zobaczymy, znaczy Tikiem. Mortis tam jest, więc Mortisa się troszeczkę, może jest mocno, ale troszeczkę go się mniej boję. Więc ja bym go sobie... Jak naładuję ulta, to już mam 100% pewności, że nie muszę się bać. Chyba go nie trafiłem. Teraz go trafiłem. Znowu go trafiłem. Jeszcze za niedługo mam ulta. Dziwne, że go nie trafiłem. Dobra, trafiłem. Aha, on próbuje tutaj zmomentować. No dobra. Ej, ty, ja odpaliłem. No dlaczego? No ej, widzicie? Ej, ty, stoi przy skrzynce. Dobra, teraz dopiero. Ty, ja się go nawet nie boję.
Więc puszczam sobie głowę i no i on teraz będzie dostanie od tej głowy. 3000 już ma HP. No i leży. Bo raczej nie będziemy brać teama. Jak będzie mała strefa, to mi się team przyda, ale chyba on zaraz. Tutaj deda! No ja dedam. No Tara mi tutaj z krzaka wykampiła. Zagramy sobie jeszcze ostatnią gierkę Rico i to będzie koniec w tym odcinku. Gdzie ja mam Rico? Nie wiem, czy wybrać ten Star Power, ale dobra. Zagram ten. Na tą mapę wyjątkowo lubię brać Rico z tym Star Powerem super skoczek. A ten drugi, gdzie jak mam mało HP, to wtedy mam speeda. To wolę brać ten. To wolę brać po prostu ten speed, bo on mi się bardziej przyda, a na te mapki po prostu wolę brać tą, gdzie po prostu się odbija i mam więcej. Co rozwalam sobie tutaj Edgara. Na razie bardzo dobrze mi idzie. Lecimy. Tutaj w sumie na środku ktoś może być, więc będzie dosyć ciężko. Rico to ja sobie wolę tak sobie normalnie obijać, a nie ryzykować. El Primo zabił szelkę jakąś. Aha, tu jest Colt. To ja w sumie go mogę tak sobie obijać. Tak wychodzić w sumie. Nie, ja się z nim nie chcę teamować. Ty, on ode mnie obrywa, ale ja też obrywam. Rico to ja mogę sobie tak robić też. 3005 mam HP. Dobra, steamuję się z nim. Dobra, tam jest El Primo na dziewiątym. W sumie ja bym się troszeczkę tak. Dobra, El Primo ma. Colta to ja się w sumie nie boję. Ty, bo mój El Primo zaraz zginie. Ten Leon ma dedówę totalną. No, w sumie Gotia sobie mogę tak ultnąć. Ten El Primo mnie, założymy się, no i mnie zabija. No wiedziałem, że mnie zabije, właśnie dlatego nie chciałem się za bardzo do niego pchać. Ale dobra. Mam nadzieję, widzowie, że taki odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się. Cześć.